Międzynarodowego Zakonu Rycerskiego Świętego Jerzego z Wielkim Mistrzem na czele oraz przedstawicieli Zakonu Rycerzy Kolumba. Witam dzieci pierwszokomunijne sprzed dwudziestu pięciu lat i służbę porządkową z tamtego czasu, która liczyła wówczas około dwunastu tysięcy mężczyzn. Witam asysty parafialne, chóry, orkiestrę górniczą Bełchatowa, szkole dziecięce i młodzieżowe. Witam członków zespołu organizacyjnego dzisiejszej uroczystości i dziękuję im za, je ponies- za poniesiony trud. Dziękuję firmie H. Skrzydlewska za piękną kwiatową dekorację ołtarza. Słowa powitania kieruję do wszystkich tu zgromadzonych, dzieci, młodzieży, dorosłych i wszystkim dziękuję za obecność i wspólnotę modlitwy i wymowne świadectwo wiary. Wspominając tamten dzień wielkiego spożywania chleba żywota, także dziś, po dwudziestu pięciu latach, cały Kościół łódzki chce wdzięcznie śpiewać swojemu Panu. Karmiąc się Eucharystią, chce dalej podejmować trud budowania wspólnoty Kościoła, który znajduje się w wielkim mieście Łódź. Niech Jezus Chrystus stanie się naszym pokarmem, by nikomu nie zabrakło sił w wędrówce poprzez tę ziemię do domu Ojca.